No cześć, tutaj Krakoos. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wracam do gry Lego Saga Skywalkerów. Jak widzicie, zostałem na chwilę jeszcze w Cytadeli Sithów, bo zainteresowały mnie te tabliczki. Okazało się to strzałem w dziesiątkę, ponieważ przeczytanie 10 tabliczek daje nam dwa klocki Kyber, których mi brakowało, więc tutaj tego, tak jak mówię, nie było w planie, nie przeczuwałem, że w ten sposób można zdobyć klocki, ale teraz, kiedy włączyłem grę i stałem koło jednej z tabliczek, pojawiło mi się jeden z 10. Te tabliczki są łatwe do znalezienia, ponieważ one figurują jako plotki i w tej chwili ich już nie mam, ponieważ zniknęły. Natomiast tutaj one się w niektórych miejscach one są tutaj zaznaczone w tej chwili kropkami, pozostałościami, rozmowa. Także tutaj są dwie, tutaj jest jedna przy windzie, tutaj na tym cypelku jest jedna, tu gdzie jestem w tej chwili jest jedna. Jedna jest tutaj dosyć trudno dostępna na wyżej położona. Tutaj trzeba użyć mocy, poustawiać sobie klocki. Jedna jest tutaj w takim zagłębieniu w kamieniach. Jedna jest przy strzelnicy i także dwie są tutaj, jedna jest przy schodach, jedna jest tutaj w rogu jednego z pomieszczeń. Nie są one trudne do znalezienia. One figurują jako plotka, więc bez problemu można je znaleźć na mapie. Także mam tutaj już 100% w Cytadeli. Tak jak mówiłem, ostatnio mi brakowało dwóch klocków. W tej chwili dostałem nawet osiągnięcie. I jest 100%. W całym tym regionie, nieznane regiony to się nazywa, mam już 100%, więc wiem, że to tutaj jest już zrobione. I to mi uzmysłowiło, że Tam, gdzie mi brakuje tych... O, tam widać, stąd widać tą tabliczkę. W tej chwili, kiedy już jest przeczytana, to teraz jest ciemno-niebieska. Przedtem była jasno-niebieski ten wykrzyknik. Ale wracając, to mi uzmysłowiło, że na niektórych planetach, gdzie brakuje mi 100%, to może być rozwiązanie, że może gdzieś jest coś do przeczytania, może gdzieś jest jakaś... Może powinienem rozmawiać z różnymi postaciami, z tymi plotkarzami tak zwanymi. Może to da mi dodatkowe klocki brakujące. Ale teraz co chcę zrobić? No tak jak tutaj mam na T brakuje. Chcę się wybrać nad przestrzeń Naboo, ponieważ brakuje mi jednego krążownika. Chciałbym go dzisiaj zdobyć, aby wypełnić te wszystkie... Tak, gdzie są pojazdy? Tu jest. Okręty flagowe. Mam 8 z 9, jak pamiętacie. I teraz jest Venator. Żeby zdobyć Venatora, poczyń dalsze postępy w ramach część druga Atak Klonów. Lokalizacja Coruscant, Kamino i Kashyyyk. Ale to już zrobiłem. Więc w tej chwili powinien pojawić mi się tenże okręt flagowy gdzieś tutaj. On się powinien jakoś pojawić. Teraz podróżuję sobie po przestrzeni szukając kosmicznej, szukając Venatora, czyli ostatniego okrętu, którego nie zdobyłem. To jest okręt flagowy Venator. O, jest. No, super. Podróżowałem sobie tak po prostu i wiedziałem, ponieważ wszystkie misje mam już zrobione w 100%, wiedziałem, że prędzej czy później on się musi pojawić. Gdzieś pojawił się nad Kashyykiem, więc jest ok. Teraz jeszcze muszę oczywiście go zdobyć. Przejmij Venatora i tu będę miał
Kto się nam sprzeciwi, zostanie powstrzymany! Rozproszyć się!
Szykować się do walki! Jest cel!
Powiedzmy, że macie jakieś szanse. Systemy obronne muszę oczywiście zniszczyć Venatora. Nie ma ich zbyt wiele, jak widzę. Użyłem dwie wieżyczki, 1/3 jest już zrobiona.
Statki nieźle obrywają. Chyba nie trzeba było przyjmować tego awansu.
Teraz kolejne 3 i już jest.
Dlaczego z nami walczycie?
Już została mniej więcej 1/3.
Jesteśmy rządem! Niczego złego!
Nie wiem, czy od spodu jakieś zostało. Nie wydaje mi się. Wszystkie są na górze. Tak. Dobra, obejrzymy go sobie z tej perspektywy. Gdzie tam mogą być jakieś...
Jak mamy pokonać Republikę, skoro nie umiemy obronić własnego statku? Powstrzymać ich!
Imponujący jest ten Venator. Bardzo miło będzie go zdobyć. Biegniemy tutaj.
Dlaczego z nami walczycie? Jesteśmy tymi dobrymi! Jesteśmy rządem! Nie robimy niczego złego!
A, tu jest jedna wieżyczka, więc pewnie po drugiej stronie jest kolejna. Tak z boku.
Umiemy obronić własnego statku! Powstrzymać ich!
O, jest. Dobra. Systemy obronne zostały dezaktywowane. Teraz pora na abordaż Venatora. Zobaczymy, gdzie.
Gdzie to ma miejsce? Okej.
Wróg na pokładzie! Już po nas! Znaczy, nie poddawać się i bronić statku!
Dobrze. Nie wiem, gdzie można zdobyć tego Venatora. Na pewno trzeba zaliczyć jakieś misje fabularne. Z tego, co czytałem, to trzeba misję na Naboo.
Republika to sprawiedliwość i pokój! Kto się nam sprzeciwi, zostanie powstrzymany!
Tak mi się wydaje. Kto to jest w ogóle? I czemu tak pyskuje do mnie? Ty, cześć Luke. Co się obijasz?
Otworzyć ogień!
Zrobię to nawet.
No wiem, że możesz. O.
Pamiętaj, mimo przejęcia statku przez wroga, wciąż musisz wypełniać swoje dotychczasowe obowiązki.
Coś tam jest. Jeszcze trochę, żeby nie było, że nic nie zrobiłem tutaj. Że dokonałem abordażu tak o. A, tędy muszę wyjść. No i tutaj zdobędę kilka klocków. Na pewno tu będzie około 6, może nawet 8 klocków do zdobycia Kyber. Więc tylu mi chyba brakuje, żeby wszystkie upgrade'y zainstalować.
Uwaga na hełm. Bardzo go lubię.
No właśnie, uważajcie na hełm. Dobra, czy chcę się udać na mostek? No tak, chcę się udać na mostek. O, podobny układ przestrzenny statku był na jednym z okrętów. Admirał Imiś.
Republika nie da się znowu pogrążyć w chaosie!
<laughs>
Przygotujcie się na nasz atak!
Niemiecko brzmiące nazwisko.
No tak, tylko że ja mam już taką moc postaci każdej klasy, że to jest aż... Jak tam, Luke? Chcesz...
Nie lekceważcie mojej mocy.
No właśnie. Nie lekceważcie mocy Luke'a.
Wróg przejmuje nasz statek, ale prosimy o zachowanie spokoju i ograniczenie płaczu.
Ograniczenie płaczu. Te komunikaty to po prostu jest rewelacja. No rewelacja. To
Te statki nie rosną na drzewie. Prawdziwymi przegranymi są płacący podatki.
przejmij Venatora. Starcie ukończone. Dziękuję. Venator. Pół milion. Nie wiem, czy mnie stać. Mam tylko 41 miliardów. No ale cóż. Może nie zbiednieje 1 milionem.
A, kapitan, to ty. Super.
Mhm. Okej. I mam Venatora. Dostanę jakieś osiągnięcie za to, że mam wszystkie okręty flagowe? Pewnie nie.
Przejmujesz się w ogóle Republiką? Bo ja bardzo. Mojej troski jest tyle, żeby wypełniła stację Lucrehulk. Twoja to co najwyżej.
Powitajmy ciepło nowe dowództwo, które wtargnęło siłą na nasz statek i do naszych serc.
Dobra. Czyli to tak, to już jest zrobione. Już mnie nikt nie będzie atakował. W końcu jestem kapitanem już teraz. To jest klocek Kyber.
Kocham odbierać nagrody.
Płatkowi kumple. Ale zobaczę, ile ich tu zostało. Sporo, sporo. Więc trzeba się przespacerować po statku. Tutaj chyba już wszystkie są na mostku. Tu był tylko jeden. Pamiętam, na którymś okręcie flagowym mi się postać zablokowała, przechodząc na mostek. Ale tutaj raczej to nie grozi. Tu jest jakiś już... Okej. Tutaj będzie robocik potrzebny. Ten tu cały czas wisi. Będziesz tam wisiał do końca świata? Bip, bup, bup. Okay. 1160, 1161. Zostało mi 39 klocków w ogóle. Wszystkich. Wszystkich ludzie. To jest niewiarygodne. O, ile tutaj jest tych celów?
Nowy kapitan to my. Załoga otrzyma czyste uniformy.
No ale to było banalnie proste, dajcie spokój.
Statku przez nowego kapitana.
W ogóle wstyd takie. Wszystkie cele w jednym miejscu? Gdzie to wyzwanie? Gdzie kiedyś to musiałem przy niektórych klockach zestrzelić 6 i to w różnych miejscach. Wstyd. O, tu w głównej hali, tak jak myślałem, tu jakiś będzie. Najgorzej będzie się tam dostać. Ten tu dalej wisi. Niewiarygodne. <laughs> Nie no, jesteś po prostu genialny. Dobra, Luke. Musisz sobie...
Jestem Luke Skywalker, Jedi, jak mój ojciec przede mną.
A, no i mi przeniosło tutaj. Nie no, chłopie. Mogłem cię tu zostawić. Żebyś tak wisiał i wisiał. Tutaj to jest ta główna hala z hangarem, tak.
Czuję to. Drzemie tu moc.
To miejsce mocy. Wiedźmin Geralt też by tak powiedział. Ej, no nie wierzę, że nie doskoczysz tam. Zniszcz sobie płotek i wtedy doskoczysz.
Stary Ben też takie miał.
No. Podobne. Podobne.
Miałem aktualizację.
Wsteczne odliczanie, panie i panowie. 37 klocków zostało. Dobra, co tutaj jest? Czy jest jakiś przewód prowadzący do tego? Nie ma. Więc to będzie coś bardziej skomplikowanego. Wybitnie skomplikowanego. Po prostu nie do odgadnięcia.
W związku z czym poprzednie wnioski
Ale nie powinienem się nabijać, bo niektóre klocki naprawdę ciężko zdobyć. No ten klocek, te dwa ostatnie klocki na Cytadeli Sithów, no to naprawdę w życiu bym nie pomyślał, tylko tak
Tego nie było na szkoleniu.
w sumie jak się to mówi, z głupia frant, włączając grę, zobaczyłem, że stoję koło tabliczki i coś mnie tak intuicja tykła i tu jest coś. To co, nie mogę tego wybudować? Przebudowa przybytków. Tu coś jest. A ten to jest... A, okej. Musimy znaleźć kartę danych. Myślałem, że jest w pomieszczeniu... Muszę obejść to wszystko.
Ale mogłem sobie zaznaczyć to, bo to jest tutaj. Właśnie. Tu jest karta danych. To zostały dwa, czyli całkiem nieźle. Sporo tutaj zdobędę. Może nie zdobędę tych 12, które mi zostały do
O rany!
zakończenia różnych tych ulepszeń, ale już będę bardzo blisko. Okej. I tutaj
Dziś w kantynie specjalność nowego kapitana. Głęboko smażony gork.
coś jest. Czy to jest na górze? Na górze. Najlepiej się posłużyć mapką. O. Doprowadzi nas to do samego klocka. Cześć, to ja kapitan Luke. O, tutaj włączyło mi się jakieś odliczanie. Nie bardzo wiem, o co chodzi. Najpierw chciałem poniszczyć tutaj trochę rzeczy.
Mówi, że dam sobie radę.
Tutaj.
W dniu dzisiejszym rozdawane będą darmowe wyspy, abyście zapomnieli o brutalnym przejęciu statku przez nowego kapitana.
A, tu jest jeden. Hej. Tu jest drugi. Trzeci. Trzeba nacisnąć 4 przyciski. Dwa są tutaj. Jeden jest tutaj. A gdzie jest czwarty? Trzeba je zlokalizować. A to... Tu jest jeden, drugi. A, dobra, tu są trzy.
Można zacząć od góry i wtedy można sobie pobiegać. Zdążę czy nie zdążę, zdążę czy nie. 3, 2, 1, w ostatniej chwili jest. Przeciąłem odpowiedni kabelek i jest. Udało się rozbroić bombę. To było napięcie. Czuliście to? Bo no rewelacja, rewelacja. No, jak w Speed. Dobra. I jak to wygląda tutaj? Zaraz, a to? A nie, jest 100%. Nie ma co szukać. 100% na Venatorze mam zrobione. A jak wygląda z ulepszeniami? Wszędzie 100%, tylko tutaj 91, a potrzebuję 12 klocków, a mam 16. Czyli historyczna chwila, odblokowuję ostatnie ulepszenie we wszystkich klasach. Tylko 1,4% graczy, którzy grali w tą grę, osiągnęło to, co ja w tej chwili, więc naprawdę historyczna chwila. Dobra, no i to tyle na dziś. Na pewno odwiedzę jeszcze grę Lego Sagę Skywalkerów, ponieważ zdecydowanie brakuje mi czegoś tutaj. Spójrzcie, na Kashyyku. Gdzie mi teraz jest? O co to chodzi? Tutaj mam 96. Tu mam, aha, tu mam 100%, dobra. Tu mam 100%, ale tutaj Pasaana, Naboo i Dakar jest tylko 94. Na Pasaanie mam wszystko, to pamiętam. Na Naboo mi trochę brakuje. Tak, dwóch tutaj będę musiał nadgonić. Szczególnie jezioro Ponga. A na Dakarze jednego klocka. Ok. No, powoli, powoli będę to kompletował. Tutaj tylko 92%. Bespin na pewno mam 100%. To tam... A nie, jednak nie. Jednak brakuje czegoś. Aha, ale tam nie ma żadnych znaczników, pamiętam. Znowu pewnie trzeba coś poszukać, jakieś tabliczki, może jakieś plotki wyszukać.
Przypominamy, jutrzejszy dzień skupienia w pracy jest odwołany po zeszłorocznym wypadku z Porgiem.
O! W przestrzeni Crait brakuje dwóch. No, tak jak widać, jeszcze trochę do zrobienia jest w galaktyce.
Dobra, dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dzisiaj zdobyliśmy ostatni okręt flagowy, którym był Venator. Mam wszystkie. Także mogę odblokować jeszcze sobie tutaj brakujące statki. Kasiorki mi nie brakuje, więc spokojnie mogę to zrobić. No. Tutaj ciekawe. Ukończ serwis śmigacza w Jakku, osada Nima. Serwis śmigacza. Okej. Czyli tutaj mogę sobie włączyć misję i ją wykonać.
Wyrazy współczucia dla tych, którzy stracili wtedy zwierzątka i kolegów.
No ciekawe. Czyli to na pewno będzie jakieś ułatwienie w zdobywaniu klocków i statków. Bo to, nie wiem, chyba tylko tego mi brakuje, nie? Zaraz zobaczymy. Jest ich 69 wszystkich pojazdów. I chyba tego mi brakuje, więc możliwe, że od tego zacznę. O nie, tutaj jest jeszcze jeden zablokowany. Też. Na szczęście można odblokować plotkę. O, kupić plotkę. I co? I muszę... Aha, to wiem. W jeziorze Paonga. Tak. O nie, jeszcze tutaj, tak. Ten jest fajny. TIE Whisper Kylo Rena też jest świetny. Okej, czyli 4 mi brakuje. Tutaj jest... Mogę odblokować plotkę. Wprowadź prawidłowy kod w zakładce dodatków. Okej. A to? Wprowadź prawidłowy kod w zakładce dodatków. Nie wiem, o co tu chodzi. Wprowadź kod. Wiele rzeczy chyba jeszcze nie odkryłem. Tu jest takie... Przedmioty, statki.
Przypominamy. Jutrzejszy dzień z pupilem w pracy jest odwołany po zeszłorocznym wypadku ze smokiem Kraytem.
Brak śledzenia misji. Dobra, więc kontynuuję Lego Sagę Skywalkerów w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie dzisiaj. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na oglądanie kolejnych części z różnych serii Lego i też innych gier. Tylko nie grajcie w tą wampira, bo przepadniecie, od razu mówię. Pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się, hej.
Moja baza danych jest po brzegi pełna wskazówek.